Bęben, witam, witam widzowie i fani. Mam na razie dobrą wiadomość, ale to wszystko wyjdzie w praniu jutro. Tego typu BMB, bo wyszedłem z firmy jednej, bo mam po prostu czekać od jednej firmy telefon, ale to nie o to mi chodziło, tylko chodziło mi od zaraz pracy mieć. Dostałem skierowanie na badania lekarskie. Zobaczyłem, co wyjdzie z tego, po pierwsze. Po drugie, to będą na nocki od 22 do 6 rano. Musi lekarz mi podpisać zgodę na to. No i bym miał pracę od 22 do 6 rano pracę, a później tak jakoś tam grafikową. To wszystko będę wiedział dopiero jutro, jak zrobię badania. Co lekarz powie? Czy mi zezwoli, czy nie zezwoli na to w sprawie na nocki, ale powinien przebić się ładnie na nocki, ale to nic nie wiadomo tego typu. Dlatego na zimno dmucham, żebym nie stracił właśnie coś takiego. Chodzi o to, żeby dostać zgodę od lekarza, że mogę pracować na nocki. No i dlatego mam nadzieję, że to się uda. No i po prostu nie wiem, no ze streamami to będzie tak, że po prostu będziemy robić trochę wcześniej. Ja na parę minut bym wchodził i po prostu jechał do roboty na 22. Albo inaczej, no to wszystko będzie wiadomo, jak wszystko będę wiedział i będę miał na piśmie zgodę od lekarza, bo to lekarz pracy musi dać zgodę, nie ja, tego typu. Mam nadzieję, że wyjdzie to gładko i szybko. Mam nadzieję, trzymacie za mnie kciuki tego typu, żeby mi się udało. Będę musiał się nauczyć na nocki fruwać. Zbytnio nie lubię, ale trzeba. I nie wybiera roboty tego typu. No i po prostu informuję was, widzowie fani, żebyście wiedzieli o tym wszystkim tego typu, żebyście nie byli zdziwieni, dlaczego mnie może nie być na streamach. No ale zobaczymy, to wszystko będę wiedział jutro po badaniach, czy lekarz mi zezwoli, czy nie. Mam nadzieję, że zezwoli, ale trzeba na zimno dmuchać tego typu. Trzymajcie się, bęc, hasta la vista, bęc.